Jako nauczycielka jak mogłabym przekonać wrocławian do tego, aby głosowali na mnie? Ktoś zapyta, dlaczego nauczycielka?
Stawiać im szóstki? Nie wiem.
Tak, miałaby zostać prezydentem. A dlaczego nie? Pan Rafał Dutkiewicz jest z wykształcenia, matematykiem, a tak zadłużył miasto. Jest też teologiem, a w jego polityce brak zwykłej ludzkiej empatii. Jestem nauczycielką. Moi rodacy powierzyli mi to, co jest najcenniejsze, to, co mają najcenniejszego, czyli swoje dzieci. Nigdy nie poddałam się i nie zawiodłam w walce o człowieka, w walce o każdego, kogo uczyłam i kto przyszedł do mnie i prosił o pomoc. Walka o Wrocław to w istocie walka o dobro ludzi, tylko na większą skalę niż dotąd. Znam problemy miasta, ale patrzę na nie inaczej niż obecny prezydent. Patrzę na nie przez pryzmat zwykłego człowieka, a nie konta bankowego. Mój cały program opiera się na wielkim przesłaniu zasad sprawiedliwości społecznej i międzypokoleniowej, w tym łączności młodzieży ze starszym pokoleniem, którym wszyscy zawdzięczamy wolną i niepodległą Polskę, z zachowaniem wiary ojców i tradycji. Zamierzam też rozwinąć taki młodzieżowy wolontariat pomocy właśnie zwłaszcza tym, którzy potrzebują tej pomocy. Pomocy dla ludzi starszych, osamotnionych. Uczynię demokrację lokalną bardziej dostępną dla ogółu mieszkańców Wrocławia i większą uwagę chcę poświęcić trapiących ich problemom. Oczy bez łez i nikt bez pomocy. To moje przesłanie, które jest obok tego Wrocław dla wszystkich. Wrocław pięknieje, bo chcemy, aby wszyscy w tym Wrocławiu żyli w szczęściu i zadowoleniu. Ponieważ wiem z oglądu, jak dramatycznie wyglądają stare dzielnice Wrocławia, pozbawione, tak jak już powtarzam, tego wszystkiego, chcę, aby była poprawa i w tym. Drugim obszarem działań to sprawa służby zdrowia i szkolnictwo. To tyle.